Wskaźnik laserowy uruchamia kocią sekwencję drapieżniczą. Szukanie, skradanie się, pościg, skok. To nie jest zwykła zabawa, lecz odtworzenie pradawnych instynktów, które przez tysiące lat kształtowały zachowanie kotów. Koty, od majestatycznych lwów po nasze domowe pupile, są zaprogramowane na ten wzorzec. Ich mózgi reagują na każdy sygnał potencjalnej ofiary, niezależnie od wielkości czy środowiska. Nieregularny ruch czerwonej kropki imituje prawdziwą ofiarę, aktywując u kota wzrok wrażliwy na ruch. To właśnie dlatego koty tak łatwo dają się wciągnąć w tę zabawę. Ich instynkty nie pozwalają im przejść obojętnie. Ich oczy są zbudowane tak, aby wykrywać najmniejsze drgnięcie, co sprawia, że laser jest niemal nieodparty. Każdy błysk, każdy ruch wywołuje natychmiastową reakcję. Pościg to kompleksowy trening całego ciała, spalający energię i doskonalący zwinność. To doskonały sposób na utrzymanie kondycji i rozładowanie nadmiaru energii. Dla kotów domowych to kluczowy sposób na rozładowanie ich naturalnego popędu. Bez takich zabaw mogłyby się nudzić lub nawet stać się sfrustrowane. Ale jest pewien haczyk. Laser nigdy nie pozwala im zakończyć polowania. Brak fizycznej nagrody może być dla kota źródłem frustracji. W naturze sekwencja kończy się satysfakcjonującym schwytaniem. To daje kotu poczucie spełnienia i nagrody za wysiłek. Z laserem nie ma nagrody, tylko niekończący się pościg. Kot może biegać w kółko, nie rozumiejąc, dlaczego nie może złapać swojej zdobyczy. To może sprawić, że koty utkną w pętli, zawsze polując, nigdy nie łapiąc. Długotrwała zabawa bez zakończenia może prowadzić do niepokoju. Dreszczyk pościgu jest prawdziwy, ale brak zakończenia jest problemem. Warto więc czasem zakończyć zabawę, dając kotu do złapania prawdziwą zabawkę. Magia lasera jest również jego wadą. To polowanie, które nigdy się nie kończy, pozostawiając kota z niedosytem i pytaniem, gdzie zniknęła moja zdobycz. Wskaźnik laserowy to nieuchwytny duch. Koty mogą gonić, skakać, ale nigdy nie wygrają. Ten brak zakończenia jest głęboko frustrujący, pozostawiając koty w stanie silnego pobudzenia bez rozładowania. Z czasem może to prowadzić do lęku, zachowań obsesyjnych, a nawet agresji. Niektóre koty mogą zacząć gonić cienie lub światła, nie mogąc się zrelaksować. Cykl ekscytacji bez satysfakcji może powodować prawdziwe problemy behawioralne. Istnieje również ryzyko fizyczne. Lasery mogą uszkodzić oczy, jeśli świeci się nimi bezpośrednio. Nawet szybki błysk może zaszkodzić wrażliwym siatkówkom. Szybka zabawa zwiększa ryzyko wypadków. Laser to więcej niż zabawka. To potężny wyzwalacz psychologiczny. Używany nieostrożnie może przynieść więcej szkody niż pożytku. Odpowiedzialna zabawa jest kluczowa dla dobrostanu Twojego kota.
Jeśli używasz wskaźnika laserowego, zawsze zakończ polowanie. Pamiętaj, że dla kota to nie tylko zabawa, ale także ważny element jego instynktu łowieckiego. Skieruj kropkę na fizyczną zabawkę na koniec. Pozwól kotu skoczyć i złapać ją. Dzięki temu twój pupil poczuje satysfakcję z udanego polowania. Wyłącz laser, gdy tylko twój kot nawiąże kontakt z zabawką. To ważne, by nie pozostawiać kota w stanie frustracji. Nagradzaj schwytanie pochwałą lub smakołykiem. Dodatkowa nagroda wzmacnia pozytywne skojarzenia z zabawą. To kończy sekwencję drapieżniczą i zapewnia satysfakcję. Twój kot poczuje się spełniony i zrelaksowany. Utrzymuj sesję zabaw krótkie, pięć do dziesięciu minut wystarczy. Zbyt długa zabawa może prowadzić do zmęczenia lub stresu. Obserwuj język ciała swojego kota. Zakończ zabawę, jeśli wydaje się zmęczony lub zestresowany. Zwracaj uwagę na sygnały, takie jak ziewanie czy odwracanie się. Nigdy nie świeć laserem w oczy kota i unikaj powierzchni odbijających światło. Dbaj o bezpieczeństwo swojego pupila podczas każdej zabawy. Trzymaj kropkę nisko, aby zapobiec niebezpiecznym skokom. To zmniejsza ryzyko kontuzji i sprawia, że zabawa jest bezpieczniejsza. Celem jest bezpieczna, kontrolowana i satysfakcjonująca zabawa. Wybieraj przestrzeń wolną od przeszkód i niebezpiecznych przedmiotów. Laser może być świetnym narzędziem, jeśli używany jest z empatią i troską. Pamiętaj, by zawsze mieć na uwadze dobrostan kota. Szanuj instynkty swojego kota i zawsze kończ pozytywną nutą. To buduje zaufanie i wzmacnia waszą relację. Mądra zabawa sprawia, że twój kot jest szczęśliwy i zdrowy. Odpowiedzialne podejście do zabawy to klucz do długiego, radosnego życia twojego pupila. Koty nie potrafią nam powiedzieć, kiedy są sfrustrowane, ale ich język ciała mówi wiele. Obserwuj biczowanie lub drganie ogona, to oznaki irytacji, nie ekscytacji. Jeśli twój kot zaczyna miauczeć lub obsesyjnie szukać kropki po zabawie, jest sfrustrowany. Dyszenie lub gorączkowe pielęgnowanie futra podczas zabawy może sygnalizować stres. Zachowania zastępcze, takie jak nagłe pielęgnowanie, oznaczają, że twój kot jest niespokojny. Zabawa powinna być przyjemna, nie stresująca. Jeśli zauważysz te oznaki, zakończ sesję udanym schwytaniem i nagrodą. Twoim zadaniem jest, aby czas zabawy był bezpieczny i satysfakcjonujący. Rozpoznaj, kiedy wystarczy. Szczęśliwy kot to zrelaksowany kot po zabawie.
Nigdy nie używaj rąk ani stóp jako zabawek. Uczysz w ten sposób kota gryźć i drapać ludzi. Zawsze używaj odpowiednich zabawek, aby zachować bezpieczną odległość. Konsekwencja ma znaczenie. Krótkie, codzienne sesje zabawy są lepsze niż okazjonalne maratony. Koty dobrze funkcjonują w rutynie i regularnej stymulacji. Zwracaj uwagę na preferencje swojego kota. Niektóre uwielbiają piórka, inne wolą ofiary naziemne lub zabawki z dźwiękiem lub zapachem. Nie rzucaj po prostu zabawek i nie odchodź. Interaktywna zabawa jest znacznie bardziej wzbogacająca. Ty ożywiasz zabawki, sprawiając, że zabawa jest ekscytująca i satysfakcjonująca. Wspólna zabawa wzmacnia waszą więź i buduje zaufanie. Zabawa to coś więcej niż ćwiczenia, to komunikacja. Niech każda sesja liczy się dla szczęścia twojego kota.
Jeśli lasery frustrują twojego kota, spróbuj innych zabawek. Wędki z piórkami imitują ptaki i pozwalają kotu złapać i zabić ofiarę. Karmidła łamigłówki rozwijają ich umysły i ciała, zamieniając posiłek w grę. Codzienne przedmioty, zmięty papier, pudełka, piłeczki ping-pongowe mogą być nieskończenie zabawne. Rotuj zabawki, aby utrzymać świeżość i ekscytację. Ukrywaj smakołyki po pokoju, aby zorganizować polowanie na skarby, zachęcając do naturalnego żerowania. To zaspokaja ich instynkt łowiecki prawdziwą nagrodą. Różnorodność i nowość są kluczem do utrzymania zaangażowania twojego kota. Każdy kot jest inny. Znajdź to, co ekscytuje twojego. Najlepsza zabawa kończy się namacalnym, satysfakcjonującym zwycięstwem.
Nie rzucaj po prostu zabawki, stań się ofiarą. Zamiast biernie rzucać zabawkę, wciel się w rolę uciekającego zwierzęcia, które próbuje przechytrzyć kota. Poruszaj zabawkami jak prawdziwymi zwierzętami. Pędź, chowaj się, zamieraj i ruszaj. Zmieniaj kierunki, zatrzymuj się nagle, a potem gwałtownie uciekaj, by pobudzić instynkt łowiecki kota. Używaj zabawek na wędce, aby imitować nieprzewidywalną ofiarę wyglądającą zza rogów lub spod koców. Pozwól kotu obserwować, jak zabawka czai się i nagle znika z pola widzenia. Zmieniaj prędkość i ruch, włączaj pauzy, aby twój kot mógł się skradać i planować. Daj mu czas na skupienie i przygotowanie się do ataku, co zwiększa satysfakcję z zabawy. Używaj mebli i pudełek, aby stworzyć dynamiczny plac zabaw. Przeszkody i kryjówki sprawiają, że polowanie staje się ciekawsze i bardziej realistyczne. Zachęcaj do wspinania się, skakania i zasadzek.
Pozwól kotu wykorzystywać różne poziomy i przestrzenie, by mógł w pełni rozwinąć swoje umiejętności łowieckie. Pozwól swojemu kotu wygrać. Pozwól na udane schwytania i celebruj je. Każde zwycięstwo to dla kota ogromna radość i motywacja do dalszej zabawy. Te zwycięstwa budują pewność siebie i utrzymują zainteresowanie twojego kota. Dzięki nim kot czuje się spełniony i szczęśliwy. Gra, która jest zbyt trudna lub nigdy nie kończy się sukcesem, straci swój urok. Pamiętaj, by nie frustrować kota zbyt długim brakiem sukcesu. Zabawa to taniec, wspólna przygoda z triumfalnym finałem. To czas na budowanie więzi i radość z bycia razem. Niech każda sesja będzie interaktywna i satysfakcjonująca. Obserwuj reakcję kota i dostosowuj zabawę do jego nastroju i energii. Twoja kreatywność wydobywa wewnętrznego łowcę twojego kota. Eksperymentuj z różnymi zabawkami i sposobami zabawy, by odkryć, co najbardziej ekscytuje twojego pupila. Wskaźnik laserowy to potężne narzędzie, ale musi być używany mądrze. Budzi on wewnętrznego łowcę twojego kota, ale bez zakończenia może powodować stres. Zawsze kończ zabawę laserem prawdziwym schwytaniem i nagrodą. Utrzymuj sesje krótkie i nigdy nie świeć wiązką w oczy kota. Urozmaicaj czas zabawy zabawkami na wędce, karmidłami łamigłówkami i interaktywnymi grami. Dopasuj aktywności do unikalnej osobowości swojego kota. Zabawa jest niezbędna dla zdrowia i szczęścia twojego kota. Używaj lasera jako części zrównoważonej rutyny zabawy. Zrozum instynkty, które angażujesz i baw się mądrze. Zadowolony kot to szczęśliwy, dobrze przystosowany towarzysz.